Pochwalony Jezus Chrystus. Wstałeś, to znaczy, że możesz uwielbiać Boga, że ten dzień może być piękny i możesz cały chwalić Pana, bo On jest dobry. Dzisiaj słyszymy w Ewangelii słowa, które są bardzo ważne. Jezus mówi tak. Nie przyszedłem bowiem po to, aby świat sądzić, ale by świat zbawić. To jest Ewangelia Świętego Jana, rozdział dwunasty. Możemy sobie do tego wrócić. Nie przyszedłem po to, aby świat sądzić, ale po to, żeby świat zbawić. A w nas cały czas pracuje Bóg jest sędzią, Bóg jest sędzią, bo mamy takie prawdy wiary. Jezus nie mówi, że nie jest sędzią, tylko mówi, że nie przyszedł, żeby sądzić świat, tylko żeby świat zbawić. To jest zupełnie inne myślenie o dobroci Bożej. Bóg przyszedł świat zbawić. I to ma być nasze myślenie. On jest tym, który robi wszystko, żeby zbawić człowieka. Jego sąd na temat świata jest taki, że chce każdego człowieka zbawić. To jest wolą Bożą, aby każdy człowiek był zbawiony. Rozumiesz to? Że to jest wola Boża, Bóg tego chce. Co więcej, wszystko zrobił. Oddał życie za to, czego chce. Zmartwychwstał, żeby to się mogło stać. Więc nie ma co w to wątpić. Tylko iść za wolą Boga, aby każdy człowiek był zbawiony. Zaufać temu, co mówi Pan Jezus. To jest Jego serce, to jest Jego pragnienie. I nie podważaj tego, tylko wchodź w to. Nasze myślenie wobec tych, którzy nas kochają, bardzo często jest właśnie o sąd. Pytamy się w małżeństwie, w sercu się pytamy, czy on się gniewa, co on sobie pomyślał, czy on jest, co mu się stało, że, czy jeszcze mnie lubi, czy mnie kocha. To są pytania, które się pojawiają. Pytania o Jego sąd. I tak robimy kalkę tych ułomności wzajemnych relacji, kalkę na Boga. I wobec Boga też czasami mamy takie pytanie, czy On wobec mnie, czy Bóg się gniewa, czy ja się gniewam, czy Bóg mnie odrzucił. Bóg jest tym, który zrobił wszystko, żeby ciebie zbawić i mnie. On nie odrzuci ciebie ani mnie. Nie ma takiej możliwości. Tak ciebie i mnie kocha, że wie, że warto jest za ciebie i za mnie oddać życie. I to jest dobra nowina, którą potrzebujemy sobie powtarzać, bo nasze ludzkie myślenie wchodzi w kierunku sądu. Tam idzie. Dlatego Pan Jezus tłumaczy apostołom przed męką swoją, tłumaczy faryzeuszom, tłumaczy wszystkim po kolei. Nie przyszedłem, aby świat sądzić, ale żeby świat zbawić. To jest moja wola, aby każdy człowiek dostąpił zbawienia. Ucieszmy się tym, to jest dobra nowina. Ucieszmy się tym i żyjmy tą radością, tą nadzieją, bo Bóg jest dobry. Błogosławię wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejmy gorące serca w miłości Bożej.
Do tego Was zapraszam. Poniżej możemy kliknąć link i z mocnymi w duchu dalej pomodlić się, aby trwać w tym, co Bóg dla nas czyni. Bóg jest dobry. Do zobaczenia.